Witajcie kochani. Jestem w przyczepie, akurat pewne rzeczy przy, przywiozłem do przyczepy, a po drodze byłem w paczkomacie, odebrałem paczkę, a że zamierzam puścić drona. Zobaczymy, co jest w tej paczce. Coś do drona. Kupiłem sobie zapasowe drążki sterownicze, bo to nigdy nie wiadomo, ale yy, byłem na kempingu w zeszłym roku i niosłem mój kontroler, który steruje drona, niosłem go na pasku i on był oparty mi na brzuch. Szłem już do przyczepy, koniec miałem latania. Po drodze przy przyczepie patrzę, nie ma jednego drążka. Tak się ocierał mi o bluzkę, ocierał, że aż się odkręcił i, i historia już. Teraz co jeszcze? Miałem już dwa razy bliskie spotkanie z gałązkami, jeżeli chodzi o dron. I postanowiłem sobie wziąć, zamówić, proszę ja was, takie bardzo leciutkie ochraniacze śmigieł. A, to przymierzymy tu. Tak, pasuje. I tak, kochani, jestem już w domku. Byłem w przyczepie, myślałem, że założę te osłonki i spróbuję polatać, ale się nie udało. Dlaczego? Dlatego, że jest pomyłka, przyszedł inny, inny ogranicznik, te osłonki przyszedł do dwójki, a ja potrzebuję do A X dwójki. No i co? Jak widać, pokażę wam tu bliżej. Tyle e, Brakuje, na siłę bym nie mógł tego wciskać, tu musiałbym wykrawać, e, tutaj troszeczkę na gorąco robić. No szłoby to zrobić, ale to nie o to chodzi. Po prostu spakuję to i wyślę do nich i będę czekał na, na oryginalny ten, który jest. Także odezwę się, jak już będę miał i pokażę, jak to wygląda. Tak, i kochani, przyszła już paczuszka z wymiany tamtej osłony i <laughs> otworzymy akurat, zaraz zobaczymy.
Tata, fajnie.
Fajnie.
No, fajnie. Fajna jest ta paczka.
Zaraz będziesz widział, tak? O,
O, druga paczka.
tak.
Tak.
O.
Były tam dwie. Ciąć.
Prawidłowe, mam nadzieję, że prawidłowe już.
Druga paczka, więc trzeba to przeciąć.
Dobrze.
Tata, fajny jest ten telefon, tato.
A siadaj tu.
Tak.
Idź się bawi.
Siedzi tutaj.
Tak dość ciekawie zabezpieczone te skrzydełka.
Drugie do tego.
No. Dobrze, że tutaj są wsuwane, bo można je złożyć i schować wygodniej, a tamte miały tutaj taki zawiasik. Tak, i to już widać, że pasuje.
Mhm. Tata, ten telefon jest fajny tu.
Mhm.
No.
O, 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 to już skoczyło. Jeszcze tutaj jest takie trochę niewygodne.
A ten telefon jest fajny.
O, skoczyło.
Ja tu, a ta.
Ten zatrzask jest? A, to na dole, dobrze. Jest.
To jest fajne.
Fajne to jest.
No ale jest można zawsze tam dotykać.
Możesz to dotknąć, możesz.
No bo to nie jest włączone. Nie. Ale wielki dron już. Już jest wielki dron.
Mhm.
Już jest wielki dron, tato.
Tak, dobrze.
Trochę się tu bałaganu zrobiło.
No.
A wiadomo, że ten dron, ta wersja drona Mavic Air dwa, on nie ma bocznych czujników, tylko ma z przodu dwa czujniki i z tyłu, przepraszam, tu jest przód. Z przodu dwa czujniki i z tyłu ma dwa czujniki. Także już próbowałem latać przodem, to się przed drzewami zatrzymywał, tyłem cofałem, tak samo jest wszystko ok. A szkoda, że tych bocznych nie, nie ma. Nowsze wersje ponoć już mają, no ale jak człowiek dał pięć tysięcy za jednego drona, to nie będzie kupować następnego. Dobrze, kochani, teraz czekam mnie próba. Już nie w domku, tylko na dworze i do zobaczenia w czasie latania z osłonkami. No i tak się prezentuje. Zaraz go załączymy. Tak jak widzieliście, w przyczepę dron uderzył z dość mocną siłą i dość fajnie to działa. Jak się wzbił na dziesięć metrów, to czujniki wykryły te osłonki. Wypisało mi na komórce, że założone są osłonki na drona. Polatam jeszcze, zobaczę, czy jest jakaś przeszkoda przez te osłonki, czy nie. Ale widzę, że jest wszystko ok. Dziękuję Wam za oglądanie, za łapki, za subskrypcję i do zobaczenia w nowym filmie. Trzymajcie się, kochani.